Walda z tej strony, na bieżąco, moi drodzy. Pierwsza kawka. Mróz na dworze, już wszystko tu suszy i nie wziąłem pomadki, ale kto tam się w dzisiejszych czasach pomadką smaruje? No chyba że dziewczyny. No. Jestem w tej kawiarence, gdzie Grażyna stoi na dworze, gdzie walczyłem z samym sobą, robiąc Nordic Walking. Pamiętacie wtedy, kiedy poszłem w, na miejscowość Altötting, gdzie w nocy moja mnie zbierała samochodem? Ponad czterdzieści, czy jakoś czterdzieści kilometrów z buta, które wywalczyłem w tym zimnie, w krótkich spodenkach, moi drodzy. Jestem w tej samej kawiarence i dzisiaj powiedziałem paniom, gdzie jadę. Nie wiem, czy odebrały to na poważnie, czy myślały, że se jaja robię, ale odpowiedź była... Dioda wyskoczyła, kuźwa, chyba na trasę, żeby mi oświetlała drogę. Może to będzie ten. Dioda sygnalizująca, że już koniec baterii w organizmie. Zobaczymy, no może w końcu zaświeci. Moi drodzy, weźcie to sobie mocno do serca, do tych waszych serduszek kochanych, to co wam teraz powiem. I to się sprawdza, moi drodzy, trasa tego uczy. Każdy mój wyczyn, który zacząłem, skończyłem, pokonałem dystans od A do punktu Z, bo tak trzeba powiedzieć, nie od A do punktu B, bo to jest dopiero początek alfabetu, moi drodzy. To uczy, to uczy mega pokory, to uczy mega zrozumienia. To jest wyznacznik, moi drodzy, wszystkiego. Zapamiętajcie, czas to jest wyznacznik wszystkiego, co się nam dzieje w życiu. I weźcie to sobie do serca. Powoli do celu. To się sprawdza, uwierzcie mi. Powoli do celu, nie na skróty. Jadę w kierunku Altötting. Kawałek drogi już od chaty jestem. Mam do przejechania sporo setek kilometrów, moi drodzy. To będzie tak jak długi urlop, taka długa będzie trasa. Ja tego chciałem, ja tego bardzo mocno chciałem, dlatego nie czuję tego zimna. Ta adrenalina i to, że mnie to tak mocno nakręciło, daje mi to tej energii, daje mi to tej mocy. Wiadomo, że w końcu się ona gdzieś tam na jakimś kilometrze skończy, ale ja dam radę. Ja dam radę, moi drodzy, ja podjąłem walkę trzeciego stycznia. Na Włochy jechałem. To była walka z samym sobą poprzez Tyrolskie góry. Nie jest łatwo, moi drodzy, spróbujcie to kiedyś przejść. Już nie mówię o podjeżdżaniu pod te góry. Jest masakra, jest masakra, ale moi drodzy, to uczy. Teraz wiem, że problemy, które były w życiu, były w życiu, naprawdę to nie są żadne problemy. To jest nic.
To trzeba przeżyć. Tego nie zrozumiesz, jak tego nie przeżyjesz. Jak złapie cię taki moment, że myślisz, że dalej jedziesz, a tak naprawdę stoisz w miejscu, na liczniku ci pokazuje sześć siedem na godzinę, tyle jesteś w stanie iść. A ty myślisz, że jedziesz. I już jest taki spadek mocy. Jedziesz. Za chwilę dowiadujesz się, że nie masz gdzie spać, a jest noc. Jest zima, jest minus. Moi drodzy, wcale tego nie musicie łykać ani słuchać. Przeżyjcie to kiedyś sami, na jakimkolwiek etapie waszego życia, a uwierzcie mi, zmienicie zdanie na temat problemów waszych życiowych, które macie na co dzień. To nie są żadne problemy. Jak dochodzi do walki z samym sobą, ciężkiej walki z samym sobą, wtedy zaczyna się problem. A jak to pokonacie, to każdy inny problem nie jest dla was nawet najmniejszym problemem. I tak, moi drodzy, w życiu jest. Te lekcje, te myśli przychodzą zawsze w trasie. Nadwyżka świeżuteńkiego powietrza, która rozjaśnia wasz umysł. Tego nie przeczytacie w książkach, to musicie przeżyć. Tego nie usłyszycie w telewizji, w żadnym filmie, to musicie przeżyć. Człowiek za młody, by się w życiu wypowiadać na jakiekolwiek tematy, a później na kolejnych etapach życia za stary, żeby się go bać, moi drodzy. I to jest lekcja, którą nie jeden z was wyciągnie, obojętnie czy to jest szosowanie, obojętnie czy to jest bieganie, obojętnie czy to jest, czy to są sporty walki. Kiedy dojdzie do walki z samym sobą, wtedy człowiek naprawdę zaczyna rozumieć, że może być coś gorszego jak typowy codzienny problem. Dopijam. My spotykamy się gdzieś za jakieś pięćdziesiąt kilometrów. Wtedy będzie na pewno następny postój. Taka dłuższa przerwa, gdzie podładuję trochę baterię, gdzie chodzi mi tu o telefon, lampki, pierdoły. Moi drodzy, <clears throat> trzymajcie kciuki, zapamiętajcie, jak ich nie macie, to palce wskazujące. Ja i tak wiem, że dam rady, ja to wiem, ale to mi też jakoś pomoże. Jak będziecie ze mną, to mi też jakoś pomoże. Popchać mnie pod te góry nie popchacie. Tysiące przewyższeń na trasie. Od sześciu do ośmiu tysięcy przewyższeń. I interesuje mnie ten punkt praktycznie zerowy nad poziomem morza. Będę na jednym niecałym metrze nad poziomem morza. Do zobaczenia, trzymajcie się. Moi drodzy, wiecie co jest najfajniejszego po każdej górze i po każdym podjeździe pod górę? Że później za jakiś czas zawsze będzie z górki. I tak samo jest w naszym życiu, moi drodzy. Będziesz szedł pod górę, zapamiętaj, że kiedyś z tej górki będziesz schodził. Zobaczcie, jak pięknie. Ono już wychodzi.
Ono chce wyjść i mi oświetli tą trasę, to będzie dużo lepiej wyglądało. Może nie nawet lepiej wyglądało, ale naładuje mi psychicznie tą całą trasę. Ja kocham słońce, jak ja widzę, że jest słońce, to nie umiem na dupie usiedzieć ani minuty. Pamiętacie te gościnne panie, gdzie maszerowałem, Nordic Walking robiłem na Altötting? Nie wiem dlaczego, ale nawigacja mnie pokierowała znowu w to miejsce. Wpadłem się przywitać, dostałem bułeczkę, tak jak wtedy. Chciałem jeszcze kawkę zrobić, żebym u nich troszeczkę posiedział, ale mówię, moje drogie panie, nie mam czasu. Ja muszę gonić, bo jest ładna pogoda. A gdzie to teraz? W którym kierunku? Jak im powiedziałem gdzie i pokazałem, że jestem na rowerze. Ostatnio byłem tu w krótkich gatkach. Jaki ten świat jest mały, nie? Po przejechaniu tylu kilometrów trafiłem znowu w to samo miejsce. Podziękowałem za ostatnią gościnę. Życzyłem dużo zdrowia i jadę dalej. Ja pierdzielę, jakie to jest coś pięknego, nie? Co za mili ludzie w ogóle. Nic, jadę dalej. A w trasie, jak to w trasie, widzicie, takie delikatne podjazdy. A teraz w tamtą stronę. Bardzo ładne miasteczko. Okolica Altötting. Polecam. Fajnie się jedzie. Czy jest źle? osiemdziesiąt kilometrów przejechane. O, to było niebezpieczne teraz. osiemdziesiąt kilometrów przejechane w trzy godziny trzydzieści siedem minut. To była najdłuższa nazwa miejscowości, e, przez jaką ogólnie w ciągu mojego życia przejeżdżałem. Oedt, miejscowość Oedt. Zimno jest, to chyba widać po pysku. To nie przeszkadza, moi drodzy. trzy godziny trzydzieści osiem minut, osiemdziesiąt kilometrów. Myślę, że czas nie jest zły, każdy wie, jak się jedzie w kierunku Austrii przez Kumhausen i tamte wszystkie strony, Altötting. To są same górki i doliny. Także czas nie jest zły. Na dzień dzisiejszy wiem jedno. Trening czyni mistrza. Mistrz nie stworzy treningu. Do mistrza mi jeszcze daleko, ale potrzebowałem wiele, wiele czasu, już góry na horyzoncie. Wiele, wiele czasu, żeby na logikę sobie wziąć, często powtarzany przez dziadka, babcię, mamę. Trening czyni mistrza.
Dokładnie zawsze myślałem na odwrót, będąc młodszy, że to mistrz potrafi stworzyć dobry trening. Tak wcale nie jest. Robi to tylko dlatego, że praktyka, którą przeszedł do dnia, w którym jest, zrobiła, stworzyła mistrza. Jak nie będziecie mieli kiedy co robić, to przejedźcie się przez Burghausen, zobaczcie. Tylko nie jedźcie przez to getto, przez które przed chwilą jechałem. Tam ludzie do Jedeki wchodzili przez rozpierdzieloną szybę. Powiem wam, że w Berlinie są lepsze warunki. Oczywiście nie wszędzie. No. Chwilę pokażę wam. No zaczęła się w końcu trasa. Kuźwa, skóra się rwie. Nie ma źle, zaczęła się w końcu trasa, gdzie troszeczkę adrenalinki przychodzi i to, co wypracowałem pod górę, teraz zaliczam na zjazdach, zobaczcie. Lecę w tamtym kierunku. Przepiękne trasy. Moi drodzy, a trasy teraz od jakichś piętnastu kilometrów wyglądają mniej więcej tak. Zobaczcie sami. Nie nagrywam, nie tracę czasu na to. Może troszeczkę później coś powrzucam, takie o ryneczki. Może troszeczkę później coś powrzucam. Na razie pędzę, celem jest cztery, maksymalnie pięć dni na zdobycie celu. Tu się nie ma co opierdzielać, no niestety, no muszę pedałować, no a górki, pagórki i doliny same się nie zrobią. No niestety nie mam nikogo, kto by mi potowarzyszył, kogo mógłbym się delikatnie złapać, żeby mnie pociągnął. Jedyne, kto mnie może pociągnąć, to często e, tiry. Nie przesadzam z tym, bo moja mama też to ogląda. Tiry, które mnie mijają praktycznie na styk. trzy godziny pięćdziesiąt osiem. Zobaczcie tego stwora z rozwiniętymi skrzydłami. Nie wiem, gdzie on chce lecieć. Miejsce przepiękne. W skrócie tak. trzy godziny pięćdziesiąt osiem. Nawet nie był taki cel dzisiaj. Jeszcze raz powtórzę. A ja wjeżdżam do Austrii. Tam macie znak. Moi drodzy, tnę póki idzie, póki siły w nogach, bo wiem, co mnie czeka. To dopiero początek wzniesień, a jeszcze zostały mi trzy w porywach do czterech krajów. Także będzie co robić.
Zobaczcie to, tak w skrócie. To to są podjazdy. Zobaczcie to. Jazda! Z moich obliczeń hardcore miał być jutro, ale on się za chwilę zacznie. Tam jadę. Ogień! Łamają! Ale to leci trasa dzisiaj, masakra, zobaczcie. osiem kilometrów za Salzburgiem. Lecę w tamtą stronę. Telefon już przycina z zimna cały czas na rurze. Zobaczcie. Tam kto zna to miejsce, ten zna, kto nie, ten zobaczy może jutro. Jutro pojadę w tamtym rejonie za Salzburgiem. A czas pięć godzin pięćdziesiąt minut i dwadzieścia siedem sekund. I chciałem powiedzieć jedno. Ja wcale nie zapierdzielam. Trzymam dzisiaj tempo. Cały czas nie tracę w ogóle czasu na jakieś kamerowanie, na jakieś tam zdjęcia. Bardziej skupiam się na jeździe, na tu, żeby było wszystko poukładane. No i jem w trasie, cały czas jem w trasie. Dwie kawki, jedna herbata po drodze. A tak ogólnie to mam jakąś godzinkę, żeby zrobić zakupy. No bo jesteśmy w Austrii, a w Austrii sklepy są czynne do godziny osiemnastej. Jak dzisiaj nie zrobię zakupów i z tymi zakupami jeszcze będę musiał jechać kupę kilometrów, to jutro nic nie zjem. Tylko stacje benzynowe, a ja potrzebuję normalnych witamin i minerałów w trasie, żeby nie doszło do bomby, czyli spadku energii, bo może was tak pokręcić, że przez parę dni nie dojdziecie do siebie. Także ja lecę do potem. Jest, kuźwa, będę jadł, zobaczcie. <laughs> Nie będę musiał jutro na C P nie kupować jedzenia. Jak ja się cieszę. Kuźwa, jak ja się cieszę. Moi drodzy, a, co ja robię? Kuźwa, aż mi całe nogi latają, jak ja zapierdzielałem. Nigdzie sklepów, same wiochy, mostki. Moi drodzy, Robiliście już kiedyś w sześć godzin i siedemnaście minut sto pięćdziesiąt kilometrów? Zrobiliście już to kiedyś? Jestem już sześć godzin siedem... No dobra, i siedemnaście sekund. siedemnaście minut siedemnaście. Dobra, już nie pierdzielę, bo za chwilę mi zamykają sklep. Jak kupię i coś zjem, bo się cały czas spadek energii jest za duży, to będę powolutku szukał czegoś do spania. No i jeszcze pojadę oczywiście. No to jasne, jak nie powiem gdzie. Pierdzielę, jak ja jestem głodny, ja bym dzisiaj <laughs> teraz wszystko zjadł, nie? Ja pierdzielę. Wyobraźcie sobie, że na, na podwórku stoi taki pan, który już wiecie o co chodzi. Mówię, pytam się go, czy będzie dłużej stał. On mówi, ta, ta, on tam browara pił, nie? Mówię, mógłby mi pan pod, popilnować ten rower, bo zanim ja go zapnę, zanim z, to napięcie z tej torby wyciągnę, zanim co, to mi tam połowa rzeczy wyleci. Jasny, idź, mówię. Dzięki bardzo, mówię, kupię ci browara, nie? On mówi tak, nie, nie, mówi, ja już więcej nie dam rady. Ja mówię, chłopie, dzięki, dzięki, naprawdę. Zawsze takich, zresztą poopowiadam wam, kogo ja dzisiaj na trasie spotkałem. No powiem wam, aż się serducho kroi, nie? Są naprawdę super ludzie na tym świecie, nie? Te trasy naprawdę uczą życia. Kuźwa, znalazłem spanie, nie? Już byłem delikatnie, że tak powiem, brzydko w dupie. Bo nigdzie nic nie było, wszystko pozajmowane. Na obrzeżach Salzburga. Tylko muszę zobaczyć, czy gdzieś sobie tutaj rowerek włożę. Byle speluna to to nie jest, no i no niestety troszeczkę pójdzie po kieszeni, no ale wyspać się trzeba. Kuźwa, że ja też nigdy nic normalnego nie umiem znaleźć, nie? Zawsze jakieś coś musi być historyczne, jakieś historyczne, jakieś związane z kulturą, z czymś tam. Zobaczcie, nawet, nawet kobzy tu mają. Kij z tym. Jest śniadanie w tej cenie, także z rana najem się jak mały dzik, jak zawsze. I wtedy będę mógł na spokojnie, ze spokojną głową lecieć. Zanim dostanę jakiegoś głodu, to będzie jedenasta, dwunasta, także przyjemne z pożytecznym. Ale się cieszę, że jest spanie, godzina dwudziesta. Powiem wam, że jestem dwanaście godzin w ruchu, także wystarczy. Ciągłe jazdy, sześć i pół godziny. Na dzisiejszy pierwszy strzał wystarczy. Ja nigdy na pierwszy dzień nie cisnę jak wściekły. Nogi trzeba zostawić, tym bardziej, że w jedną stronę mam jeszcze trzy, może cztery dni pedałowania. Zobaczcie, czym się drzwi podpiera. Mówiłem, kuźwa, że historyczne. Zobaczcie te szafki tu.
Ten kredens to jeszcze chyba wujka Adiego pamięta, ja se o niego rower oparłem. Nieważne, płacę, wymagam. Czuję się jak u siebie. Idziemy zobaczyć pokój. Ważne, że jest łazieneczka. Ważne, że są grzejniczki, bo muszę co nieco poprać. Wysuszyć. Jutro lecę dalej. Nie ma, że boli. Jest plan. Plan musi zostać wykonany. Od A do Z. Nie wiem, co to za ruskie oparcie, ale nawet wygodne. Moi drodzy, ja dzisiaj zamykam temat. Kilometry wjechały fajne. Nawet lepiej jak planowałem. Mam nadzieję, że jutro będzie podobny wynik. Albo i lepszy, to zależy jak się mocno wieczorem zregeneruję. Ja już idę spać, nie wiem, która jest. Coś koło dwudziestej pierwszej, drugiej, coś takiego. Idę spać, także mam do samego rana jakieś osiem godzin snu. Wypoczęty będę, będę idealnie. Jeszcze szybko witaminka D przed spaniem. Rano mam śniadanie, także po śniadaniu dopiero stąd wyjeżdżam. Mógłbym wcześniej, ale tak jak mówię, lepiej tą godzinkę, dwie później wyjechać, żeby w nocy nie jechać, bo jak jedziecie w nocy, ani te widoki, no bo nie widać nic, niebezpiecznie jest, bo jest ślisko, bo jest cały czas mróz i tu od tych rzek cały czas gładko. Pozdro. Ech. Nie, to jeszcze nie tak jasno, lampkę odpaliłem. <laughs> Pakuję się i idę na śniadanie. Ja już bym dawno leciał. Ja już, jak już jest taka szarała, to ja już jadę. Ale śniadanie jest w cenie. No i zęby muszę umyć jeszcze, żebym nie zapomniał. Wczoraj od tych wrapów mam taki fajny knif na jedzenie w trasie. Robię sobie wrapy. Dzisiaj też je będę robił, tylko że dzisiaj będę robił wrapy takie bardziej na podłożu potasu i tam delikatnie tłuszczyku, żeby dłużej być syty. Fajna sprawa, bo wyciągam go ze z kieszeni, jem i lecę. Ja cały czas jadę. Nawet nie, nie staję jak go jem, także energia jest na bieżąco podawana.